Czołem, witam w kolejnej Szkole Partyzantów. W dzisiejszym odcinku mam dla Was bardzo ciekawy gadżet i muszę powiedzieć, że jestem nim zachwycony. A jak na niego trafiłem, to też dosyć ciekawa historia. Byłem w sklepie militarnym, kupowałem bodajże amunicję do mojej repliki ESG i zupełnie gdzieś przypadkowo zauważyłem właśnie to coś leżące na półce. Obok tego była wersja różowa. Zapytałem się sprzedawcy, który w ogóle okazał się dosyć sympatycznym facetem, z którym sobie pogadaliśmy trochę i o nożach, co to jest. Pokrótce mi wytłumaczył, ale chyba też nie był przekonany. Miałem wrażenie, że chyba nie używał tego czegoś. Ponieważ następnego dnia wyjeżdżałem na MILSIM, a zapowiadana pogoda przewidywała upały właściwie największe w roku, to no, postanowiłem sprawdzić, między innymi pod kątem właśnie prezentacji w szkole partyzantów. To, co mamy przed sobą, to jest opakowana wersja czegoś, co po angielsku nazywa się Neck Buddy. Firma to jest BodyCool. Spotkałem się już w internecie z jakimiś innymi wersjami, ale załóżmy, że to jest wersja oryginalna. Może tak. To jest takie zgrabne, bardzo płaściutkie opakowanie kartonowe, które zupełnie z zewnątrz nie sugeruje, co to może być, chyba że zaczniemy się wczytywać. No ale załóżmy, że chcemy zobaczyć, o co tu chodzi. Tutaj mamy taką folijkę, która nam pokazuje, jaki jest kolor tego urządzenia. Tu jest jakaś naklejka. Podejrzewam, że to coś ze sklepu, jest jakieś oznaczenie numeru koloru. Napisy są w języku angielskim i w języku niemieckim, nie, we francuskim. I tu z tyłu jest taka mała instrukcja obsługi. Co to mniej więcej, o co chodzi. Ja na razie nie powiem, o co chodzi do końca, tylko po prostu wyciągnę to coś. O, tak, to jest bardzo fajnie opakowane. Tu jest do tego dołączona instrukcja po polsku, co jest dosyć ważnym elementem tego akurat urządzenia. O, i to się według dystrybutora nazywa opaska chłodząca na kark. Do instrukcji wrócimy za chwilę. Następnie co się dzieje, to tak, wyciągam takie coś. O. Nie, ja tego nie wyciągam po raz pierwszy, ale włożyłem to specjalnie z powrotem do pudełka, żeby móc Wam zaprezentować, w jaki sposób to się dostaje. Coś mi się zablokowało, ale przy zakupie nie było takiego problemu. Coś mi się tam zaklinowało.
Dobra, z drugiej strony to po prostu wyjmę. Z drugiej strony to wygląda tak. No i tak, mamy coś takiego. To jest może niekoniecznie w tym świetle widzimy najlepiej, ale to jest kolor taki zielony, może nie oliwkowy, mocno zielony. On w tej chwili jest przybrudzony farbą od maskowania, która mi ściekła. O, tutaj najlepiej widać ten kolor, która mi ściekła trochę z twarzy, więc ma trochę czarnych takich brudów. To jest taki cieniutki bardzo materiał, dużo cieńszy niż jakaś bandana. Właściwie można zobaczyć, że on prześwituje wręcz w jednym miejscu. Cienki, delikatny, bawełniany materiał, który jest takim oto długim pasem. Dlatego mi się od razu nasunęła dobra nazwa zimny krawat na to urządzenie. I teraz tak, o, tu widzicie, z drugiej strony jest szew. Tak to wygląda, że to w środku tworzy taką coś, takie coś. Tu jest szew. I są przeszycia. Gdzieś w odległości około 15-20 cm od jednego końca i od drugiego są takie szwy oto. Tu mamy metkę, która mówi BodyCool, Made in of course China i że jest to zrobione z 150, 65% poliester, 35% cotton, ale tak naprawdę ja miałem wrażenie, że to jest bawełna taka, albo nawet bardzo cienki len. I tak, teraz dotykając to w środku, tutaj po całej długości od tego przeszycia do przeszycia, czujemy coś w rodzaju takich w sumie ziarenek nieugotowanego, surowego ryżu. Takich malutkich czegoś tam. I o co chodzi? To ma nam podobno schładzać szyję. Jak? Zobaczmy. Instrukcja jest bardzo prosta. Mówi o tym, żeby włożyć do zimnej wody, nielodowatej, na pół godziny i to robimy. Można to zrobić w garnku, można to zrobić w misce. Myślę, że tej wody zupełnie wystarcza. Zanurzamy. I teraz tak, instrukcja nam mówi, żeby to w wodzie leżało 20 minut, nie dłużej, znaczy 30 minut nie dłużej niż godzina bodajże, ale żeby po 5 minutach sobie do tego wrócić. Także zostawiam zimny krawat w wodzie i za 5 minut wracam.
Ok, minęło już 5 minut. Wracamy w takim razie do naszego zimnego krawata. Instrukcja nam mówi, żeby po tych 5 minutach wyrównać to, co tutaj się zadziało. I co czujemy? Że w tej chwili te ziarenka suchego ryżu, niby ryżu, to nie jest oczywiście ryż, wyrównać. Czujemy, że to jest jakaś galaretka w środku. Więc robimy właśnie to. Rozsuwamy je tak, żeby porównie się nałożyły, bo one się tutaj przy końcach, przy szwach zebrały, zbiły w kubkę, w galaretkę. My je porówno rozsuwamy. I wrzucamy na te kolejne 25 minut do wody. Także wracam do Was za chwilę. Ok, minęło już 25 minut. Możemy spokojnie wyciągnąć całą sprawę z wody. W tej chwili wszystkie kryształki napęczniały i wypełniły cały rulon, a całą rurkę w środku. To jest generalnie Neck Buddy przygotowany do użycia w wysokiej temperaturze. Można go wyżnąć, można go wycisnąć, żeby wody nie było aż za dużo. No. Proszę bardzo. I mamy gotowego Neck Buddy'ego. W taki sposób zakładamy to urządzenie na szyję. To nie jest zimne, jest wilgotne. I co jest najważniejsze? Ta wilgoć będzie tu się utrzymywała przez kilka dni. Ja miałem okazję nosić ten gadżet przez 2 dni. Pierwszego dnia temperatura sięgnęła w lesie do około 38 stopni. Ludzie padali jak muchy. Mieliśmy przypadki odwodnienia, wiele osób się wycofało z terenu symulacji. Było po prostu okropnie gorąco, warunki były ciężkie, byliśmy w oporządzeniu z plecakami, z oporządzeniem bojowym, z jedzeniem, z wodą. Ja czułem się cały czas rewelacyjnie i się zastanawiałem czemu i generalnie Podejrzewam, że było to dzięki właśnie temu systemowi. Jak to działa? Po pierwsze, schładza to dwie główne tętnice, które biegną przez szyję do głowy. To jest jakby podstawowa funkcja. Po drugie też jakby cały ten pot, który spływa z szyi w dół, jeżeli już to zostaje zatrzymane tutaj na tym. Także całe ciało w pewnym momencie czuje zalety tego chłodku idącego od tej chusty. Co jest najważniejsze, w tej temperaturze bardzo wysokiej, ponad 35 stopni, nie czuć było zimna fizycznego. Ja czułem, że mam na sobie coś, to nie jest ciężkie, podejrzewam, że to waży z 200 gramów po namoczeniu, ale na przykład w momencie, kiedy chciałem poczuć to zimno, to dociskałem troszeczkę szyją do tułowia i natychmiast czułem, że mam coś zimnego na sobie. Następnego dnia, jak temperatura znacznie spadła i byliśmy w szybkim marszu, to po prostu czułem, jakbym miał cały czas chłodny ręcznik na głowie. W momencie, kiedy materiał się nagrzewa, jeżeli już jest tak gorąco, że materiał się może nagrzać, wtedy po prostu odwracamy to i przekręcamy z drugiej strony i materiał jest znowu chłodny, ale do tego nie miałem okazji, żeby tak zrobić. Tutaj jest szew i on najlepiej oddaje ten chłód, także jeżeli bardzo chcemy się schłodzić, to pilnujemy, żeby ten szew przylegał do szyi. Związujemy to sobie jakąś kokardką tutaj na dole. Generalnie to wygląda jak bandana założona na szyję. Instrukcja mówi o tym, żeby uważać na to, żeby te żelki były poprawnie rozłożone tutaj, ponieważ one mają tendencję do zjeżdżania w dół. Według mnie będę musiał przeszyć tutaj, ponieważ jest to cienką nitką przeszyte, to tutaj w miejscu, gdzie się kończy ten rulon, może puścić ten szew, ja sobie to przeszyję grubszą nicią. Teraz może Wam przeczytam kilka zasad używania z instrukcji polskiej. Początkowo można odczuć wilgoć, ale później to uczucie będzie zastąpione przez efekt chłodzący. Jeśli po jakimś czasie efekt chłodzenia będzie znacznie mniejszy, należy opaskę obrócić tak, aby przy skórze była inna powierzchnia, jeszcze nieużywana. Opaskę można doładować ile razy chcesz. Jeśli czujesz, że powinna być uzupełniona, zanurz opaskę w zimnej, czystej wodzie około 5 minut.
Każde zanurzenie starcza na około 2-3 dni w zależności od temperatury i wilgotności powietrza. I tu jest dosyć ciekawa sprawa, bo żeby jakby przestać to używać, nie wolno tego ścisnąć i gdzieś zapakować w torebkę foliową, trzeba to wysuszyć, najlepiej na słońcu, broń Boże, pod jakąś suszarką. Mi zajęło prawie 2 tygodnie, żeby to, znaczy właśnie nie na słońcu, w cieniu, ale w ciepłym miejscu. Mi zajęło to 2 tygodnie, żeby to tak naprawdę wróciło do swojej pierwotnej funkcji. Co ciekawe, można to po już takim nawodnieniu wrzucić do lodówy, wtedy ma się, podejrzewam, że to wszystko kostnieje i ma funkcję mrożącą, czego nie polecam, może to na jakieś naderwane ścięgna stosować, nie wiem. I podobno można też nagrzewać, czyli po takim nawodnieniu wrzuca się to na 30 sekund do mikrofali albo na 15 minut do ciepłej, gorącej wody. No i wtedy to przez jakiś czas grzeje, ale tego jeszcze nie stosowałem. Co jest ważne, nie można moczyć tej opaski dłużej niż 30 minut, to może spowodować duże rozszerzenie i mogą popękać szwy. Nie zamrażać, czyli nie możemy tego zamrażać, ale możemy chłodzić w lodówce. Należy to myć wręcznie w ciepłej, namydlonej wodzie przez kilka minut i potem dokładnie wypłukać. Nie prać w pralce, nie suszyć w szafce bębnowej, suszyć przez powieszenie jej na powietrzu, gdy nie używana, nie przechowywać mokrej opaski w zamkniętym pudełku, gdyż może pojawić się pleśń, nie namaczać w słonej wodzie, dokładnie wysuszyć przed długim magazynowaniem. Co by wam tu jeszcze wrzucić? Tak naprawdę po prostu, ja bardzo gorąco polecam ten temat. Jeżeli planujecie wycieczkę w bardzo trudnych warunkach, będzie gorąco, sprawdźcie sobie coś takiego, poczujecie na pewno, poczujecie różnicę, poczujecie, że po prostu wasze ciało się wolniej nagrzewa, nie pocicie się tak bardzo, nie odwadniacie się tak szybko. Z tego co wiem, to te kryształy to jest jakiś tam rodzaj polimeru. Chyba nie są to toksyczne, także tutaj nie ma problemu, znaczy na pewno nie są toksyczne, to gdzieś wyczytałem też w instrukcji, także nie ma problemu dla alergików. Wydaje mi się, że widziałem coś podobnego w sklepie ogrodniczym i takie coś można, takie kryształki polimerowe można znaleźć w ogrodnictwie. No to by było na tyle. Po prostu bardzo, bardzo gorąco polecany przez Szkołę Partyzantów gadżet. Proponuję wszystkim, którzy Czasami mają problemy z przegrzewaniem, sprawić sobie coś takiego. Kolor jest dostępny, znaczy generalnie to nie jest zastosowanie militarne, znaczy firma, która to sprzedaje, nie myślała o zastosowaniu wojskowym, więc mają setki kolorów, które są stosowane w turystyce i w innych zastosowaniach cywilnych, przy pracy i tak dalej. Także to plus czarny bodajże, to są jedyne kolory jak na razie, z którymi się spotkałem, które można zastosować taktycznie, ale to jest bardzo fajny kolor, zupełnie się nadaje. Także tak, zapraszam do sprawdzenia samemu, jak tylko nadejdzie taka okazja. Neck Buddy firmy BodyCool, przeze mnie nazwany zimnym krawatem. Oglądajcie inne odcinki Szkoły Partyzantów. Jak Wam się podobają nasze recenzje, klikajcie lajki, dodawajcie nas do prenumeraty, do subskrypcji, odwiedzajcie nas na Facebooku, komentujcie nasze filmy, będzie nam bardzo miło. Zapraszamy do kolejnych odcinków. Na razie.